Jak się czujesz, gdy masz powiedzieć swojemu szefowi czy szefowej, że sprawy nie idą po waszej myśli? To jest jedno z najsilniejszych pytań badających poziom bezpieczeństwa psychologicznego, zarówno w relacji, jak i w organizacji.
Happy Dealer Podcast.
Marta Rolnik.
Agnieszka Ptasińska.
Praktycznie.
Merytorycznie.
Z energią.
Dzisiaj odcinek pod tytułem Czym jest bezpieczeństwo psychologiczne w pracy? No właśnie, czym jest to bezpieczeństwo psychologiczne? Ten koncept zbadała i spopularyzowała profesorka Harvard School Amy Edmondson. W takiej książce Fearless Organization ona mówi, że tak w skrócie, że jest to odczuwalne przyzwolenie na szczerość. I taka pełniejsza definicja bezpieczeństwa psychologiczna zawiera przekonanie, że nikt w zespole nie będzie ukarany ani też upokorzony, gdy zdecyduje się albo podzielić swoim pomysłem, albo poprosić o pomoc, albo to, od czego Marta zaczęłaś, przyznać się do błędu. Taka atmosfera sprzyja innowacyjności, budowaniu różnorodności, inkluzywności i większej produktywności.
Teraz pytanie kolejne, jakie się nasuwa w związku z bezpieczeństwem psychologicznym. Jak wyrażasz swoją niezgodę, zdanie odrębne lub swój pomysł lub odmowę, to jak się czujesz lub z czym się spotykasz? Takie zwroty, ja inaczej to widzę, mam pomysł na inne rozwiązanie albo po prostu nie dam rady tego zrobić. Jak my się czujemy, kiedy mówimy takie rzeczy? No i z perspektywy lidera, liderki, jak odważać ludzi, czy odważniać ludzi, żeby zgłaszali, że mają z czymś problem albo właśnie mają to zdanie odrębne. Tutaj podkreślamy ważną rolę liderek, liderów czy menadżerek, menadżerów. To oni sygnalizują, które zachowania są mniej lub bardziej pożądane. Ja nie zapomnę, jak byłam młodą psycholożką w pewnym prężnym zespole. Ja przez bardzo długi czas podczas spotkań się nie odzywałam, ponieważ pracowałam z bardzo doświadczonymi zespołami. Ja byłam tam świeża i ja po prostu podczas burz mózgów siedziałam cicho. I w końcu mój szef ówczesny podczas spotkania 1 na 1 zadał mi takie pytanie. Marta, dlaczego ty nie wnosisz swoich pomysłów? I ja mu powiedziałam wprost, bo nikt mnie nie pyta wprost. Ponieważ ja miałam poczucie, sama sobie nadałam taką etykietkę w zasadzie, że to jest spotkanie dla bardziej doświadczonych, a ja po prostu mam się uczyć i słuchać, jak oni tutaj pracują. Więc szef umówił się ze mną na to, że będzie mnie pytać: Marta, co o tym sądzisz? W momencie, kiedy będzie mi na przykład trudno się przebić albo nie dam rady zaryzykować.
Co mówią badania na temat tego bezpieczeństwa psychologicznego? No mówią rzeczy takie dla mnie zadziwiające. Gallup badał tę sytuację bezpieczeństwa psychologicznego w pracy w Stanach Zjednoczonych i z wyników tego Instytutu Gallupa wynika, że tylko 3 osoby na 10 czują, że ich opinia się liczy i że jest brana pod uwagę. Więc myślę sobie, że to jest dosyć mało i że mamy tutaj obszar do pracy. No właśnie, a jak zaradzić temu i jak sprawić, żeby ludzie się czuli bezpieczni w pracy, żeby czuli przestrzeń, że mogą się wypowiadać? To pierwsza taka wskazówka od profesor Edmondson i my cytujemy za nią dalej i też to jak najbardziej polecamy, to po pierwsze nie mylić ciszy lub braku informacji zwrotnej ze zgodą w zespole. I mamy tutaj dwa przykłady. Pierwszy przykład z naszego ostatniego szkolenia, gdzie chłopak niestety nie będzie miał przedłużonej dalej umowy. No i osoba, która była jego liderem, powiedziała, że ta osoba się nie włącza w dyskusję, nie proponuje innowacyjnych pomysłów, nie jest kreatywna. No i ta osoba powiedziała, no tak, nie włączam się, nie włączam. No i ten lider cały czas ją zachęcał, zachęcał podczas tych spotkań poprzez jedno pytanie, czy ktoś ma jeszcze jakieś propozycje. No a ta osoba nie była dosyć śmiała, więc finalnie niczego nie proponowała i dopiero już na takim ostatecznym wywiadzie na wyjściu z pracy powiedziała, że ona miała inne pomysły na realizację tej strategii zagranicznej, jednocześnie nikt tak personalnie jej nie pytał o to, jak ona to widzi, tylko to było to jedno pytanie rzucone na koniec spotkania, a osoba nie miała takiej dużej śmiałości, żeby wnieść swój punkt widzenia, więc gorąco Was zachęcamy, że jeśli jest ta cisza i jeśli na pytanie, czy ktoś ma coś do dodania, nic się nie pojawia, to warto być może zmienić to pytanie na jakieś inne. I też druga sytuacja, której ostatnio doświadczyłyśmy, mianowicie liderka się z nami dzieliła, że ludzie na spotkaniu się nie wychylają, ona rzuca jakieś pytania, czy ktoś ma jakieś rekomendacje do projektu, jak inaczej to zrobić. I jest cisza. I dopiero zaczyna wrzeć, jak się kończy spotkanie i wtedy na Slacku osoby piszą ze swoimi propozycjami albo mówią, nie, to się nie uda, przecież ja robiłem już taki projekt i to nie wyszło, albo nie, tego nie damy zrobić w tej sytuacji, bo nie mamy takich zasobów. No i się pojawia znowu to pytanie, dlaczego nie powiedziałeś tego na spotkaniu? No bo może być właśnie ta obawa, że nie wiem, zostanę czy to wyśmiany, czy ktoś powie, nie no, ten to się zawsze czepia na przykład, tak? Jeśli ktoś ma takie czułe oko do precyzji czy do analizowania ryzyka. Ja ostatnio na szkoleniu przetestowałam taką zmianę pytania. Zwykle się pytam po jakimś ćwiczeniu, czy ktoś ma jakieś pytania do tego modelu, który omawiałyśmy. I ostatnio zamieniłam to, jakie są wasze pytania. I sobie myślę, że możecie też tego używać w swojej pracy. Jakie pytania chcecie zadać mi do tego projektu, czy jakie widzicie tutaj trudności, co sądzicie na ten temat, czyli z zamkniętego pytania zamieniamy na otwarte.
I też kiedy prowadzicie rozmowy czy burzę mózgów, dyskusję, to zwróćcie uwagę, że zwykle jest pewien procent osób, zwykle to są te same osoby, które zabierają przestrzeń. Można czasem dać nawet takie żetony na mowę, umówić się, że każdy ma dwa żetony, każdy może się wypowiedzieć dwa razy i te osoby, które mówią dużo lub za dużo, no będą jakby w tym systemie trzymały się i trochę mniej będą zabierać przestrzeń. Natomiast te osoby, które zwykle nie mówią, będą dalej miały dwa żetony i będą mogły je, albo no będą zaproszone do tego, żeby je użyć. I to jest dosyć taki, bym powiedziała, zabawny sposób, znaczy też zapraszamy do tego, żeby to trochę zabawnie wprowadzić, że nie, że teraz wprowadzamy po prostu regułę, musisz, musisz, bo inaczej. Ale chodzi o to, żebyśmy właśnie odważali te osoby, które mają myśli i rzeczy do powiedzenia, tylko bardzo często są z takiej perspektywy bardziej obserwacyjnej, czy na tym tak zwanym tylnym siedzeniu, bo jest często im trudno przekrzyczeć tych, którzy krzyczą najgłośniej. Może te osoby po prostu też nie lubią krzyczeć. Drugi temat to, czy druga taka dobra rada w budowaniu bezpieczeństwa psychologicznego to zaakceptować ryzyko i niepewność jako nieodłączną część nowych projektów. Brzmi fajnie, nawet bym powiedziała jako pewna oczywistość, ale czasami eksperymentowanie z nowymi ścieżkami, ono po prostu ma bardzo wysoki komponent niepewności. Chcemy czasami być tylko innowacyjni na papierze, a jak przychodzą po prostu wyzwania i ludzie muszą się przewrócić, to wtedy mówimy, a ja jednak mówiłem, że trzeba było zrobić inaczej, nie? Albo a nie mówiłem, to typowe. Więc naprawdę tutaj popatrzmy, czy czasem sami poprzez naszą postawę nie powodujemy, że ludziom jest trudno przychodzić i mówić, hej, potestowałem ten nowy program, jednak on nie nadaje się tak dobrze, jak myślałem, bo być może po prostu za to bywają ukarani, a my mówimy, słuchaj, to trzeba było pójść za moim pomysłem.
I ostatnio usłyszałam z kolei <clears throat> bardzo taki wspierający przykład na tę wskazówkę, gdzie osoba powiedziała, że to, co ma najfajniejszego w pracy, to to, że ona się może uczyć i że może się wywalać. I ma liderkę, o której bardzo tak życzliwie opowiadała. I często jak do niej przychodzi z jakimś pomysłem, ona mówi, dobra, rób, ja nie chcę znać szczegółów, jak ty to będziesz robiła, Zrobisz? Razem się pozastanawiamy. Jak będzie sukces, będziemy razem świętowały. Jak będzie porażka, to wyciągniemy razem lekcję. I ona mówi, że ona to bardzo docenia. Też to takie poczucie autonomii, że ma zadanie, a jak ona to zrobi i też taka, jak ona to zrobi, to już jest jej wybór. I też ta otwartość, jak się wysypie, to razem się zastanowimy, czego się z tego uczymy.
I warto na początku też się zakontraktować na to, że nie ma głupich pytań. I to jest moim zdaniem bardzo silne pytanie. Ja czasami na konferencjach siedzę, mam jakieś pytanie i czy na jakimś szkoleniu, na którym ja jestem uczestniczką, chciałabym je zadać, ale włącza mi się taki krytyk. Kurczę, w sumie to powinnam to wiedzieć, albo czy w moim wieku nie wypada takiego pytania może zadać, bo już mam taką ścieżkę doświadczenia, że aż głupio o tym pytać. Nie ma głupich pytań, ja sama siebie czasami do tego potrzebuję przekonać, ale pomóżcie tym, którzy właśnie tak mają jak ja i po prostu zakontraktujcie to na początku. Oczywiście też trzeba się czasami zabezpieczyć, bo ludzie mogą do nas przychodzić non-stop z tym samym pytaniem. Tutaj też warto zakontraktować się na to, żeby ludzie prowadzili jakieś notatki albo czasami sobie nagrali coś, jeśli chodzi o obsługę jakiegoś systemu.
Mam jeszcze garść badań dla Was potwierdzających, że to, co mówi Edmondson i to, co my, ma sens i że warto z tego skorzystać. Mianowicie Instytut Gallupa znowu w tym samym badaniu mówi, że podwajając liczbę pracowniczek czy pracowników, którzy czują się na tyle bezpiecznie, aby wyrażać swoje opinie, organizacje mogą redukować atrycję nawet o 27%. To samo badanie pokazuje, że o 40% zmniejszają liczbę wypadków, zwiększa się produktywność aż o 12%. Z kolei inne badania wskazują wzrost zaangażowania. Nawet są takie badania, które mówią o tym, że o 76% może wzrosnąć to zaangażowanie wtedy, kiedy osoby czują się bezpiecznie psychologicznie.
No i antyprzykłady na koniec na bezpieczeństwo psychologiczne. To też z mojego pola. Ja mówię jakiś inny pomysł, to słyszę litanię właściciela <laughs> projektu, który mówi przez 10 minut, dlaczego to jest niemożliwe. I ja słyszę, dobra, to już nic nie będę mówić, bo jak mam słuchać 10 minut, dlaczego ten pomysł jest niemożliwy, to już wolę naprawdę sobie jemu to oszczędzić, bo on się też tak wkręcał, <laughs> żeby mi to dobrze wytłumaczyć. Ale teraz sobie myślę, że mogłam mu powiedzieć, słuchaj, wystarczy, że mi powiesz tak lub nie. To też jakby dzielę się tą odpowiedzialnością. No, różnego rodzaju takie antyprzykłady typu Boże, co to za pomysł, ty nie znasz realiów naszego klienta, to w ogóle nie przejdzie. Albo takie złośliwości, czyli serio? To jest pomysł na serio, czy to taki żart? To nie żart, ja to słyszałam w jednej z organizacji.
Ja niestety też. To skoro są antyprzykłady, no to co w takim razie robić? Przede wszystkim, to tak pięknie znowu zabrzmi, żeby akceptować błędy jako element procesu uczenia się i organizacje, w których istnieje to psychologiczne bezpieczeństwo, To są organizacje, w których błędy są traktowane jako naturalna część procesu uczenia się. Warto na przykład skorzystać z takiej formatki, którą my bardzo lubimy, After Action Review, do analizy porażki, czyli co zrobić w sytuacji, kiedy, nie wiem, projekt się wysypie, czy jednak ta funkcjonalność, która według nas była idealna, nie zadziałała u klienta. I w tej formatce After Action Review są 4 pytania, poprzez które możemy pooglądać trochę ten błąd czy tę porażkę, żeby wyciągnąć z niej lekcję, a nie żeby się tak zaszyło, no nie, położyliśmy projekt.
Też rozwijanie umiejętności słuchania głębokiego, my o tym nagramy jakiś podcast, już teraz czuję, czy odcinek, że warto. Słuchanie głębokie jest inną wersją tego słuchania, które czasami macie na szkoleniach jako w wersji słuchania aktywnego. I o tym już czuję, że będzie też kolejny odcinek. Natomiast to, co warto wiedzieć, to to, że pojęcie bezpieczeństwa psychologicznego w pracy ma istotne znaczenie nie tylko dla tego naszego performance, atrycji i tak dalej, do realizacji celów, ale ma ogromne, jeśli nie najważniejsze znaczenie dla zdrowia psychicznego pracowników poprzez właśnie tworzenie otoczenia sprzyjającego otwartości, zaufania i współpracy.
Realizacji celów.
I teraz na koniec mam takie pytanie dla perfekcjonistów też, czy dla osób, które no właśnie tak z tą kulturą porażek mają się różnie. Na ile ty masz otwartość na swoje własne błędy, będąc też z pozycji lidera, liderki, i na ile też umiesz włączyć wewnętrznego sprzymierzeńca i redukować wewnętrznego krytyka. I o tym też myślę będzie jeden z odcinków.
Aga,
I Marta.
Happy Dealer. Jeśli chcesz zadbać o wyniki swojego zespołu, o lepszą atmosferę i wzrost innowacyjności, spotkajmy się i porozmawiajmy. Wspólnie sprawdzimy, jak wygląda poczucie bezpieczeństwa w Twoim zespole i stworzymy plan działania. Napisz do nas na hello@happydealer.pl.